Tutaj bliżej do linii startu. Za moment ta chwila, na którą czekamy w sposób szczególny, czyli właśnie rozpoczęcie 30. Hasco-Lek Wrocław Maratonu. Proszę Państwa, z nami już także jest pan generał brygady Marek Mecherzyński, pan prezes firmy hasco-lek, pan Stanisław Han. Będzie towarzyszył, ale potem wystartuje. Wystartuje nasz 30. jubileuszowy hasco-lek Wrocław Maraton. A zatem 5, 4, 3, 2, 1, start! Ależ to był wystrzał i już ruszyli na trasę. Ponad 4000 osób. Oni wszyscy tutaj pobrali pakiety startowe. Oni teraz wszyscy wypoczęci, dobrze przygotowani, w dobrych nastrojach, w dobrych humorach. Ruszają na ten morderczy dystans 42 km i 195 metrów. Oni potrzebują też Państwa dopingu. Tutaj oczywiście ta kolumna będzie nam przebiegać obok nas. Tutaj będziemy mogli wszystkim bić brawo, będziemy mogli ich bardzo, bardzo gorąco powitać. No i życzyć oczywiście wszystkiego, co najlepsze na trasie. Przede wszystkim zwycięstwa nad tym dystansem, zwycięstwa nad samym sobą, bo to niezwykle ważne. Dystans morderczy, dystans długi, 42 km i 195 metrów, ale po czymś takim, kiedy przywitamy Was tutaj za kilka godzin na mecie, będziecie mogli wszyscy powiedzieć, że wygraliście nie tylko z dystansem, że wygraliście z samym sobą i że tutaj jesteście zwycięzcami. My już Was podziwiamy i będziemy Was podziwiać dalej, będziemy Was także podziwiać na linii mety, na której będziemy, obiecujemy na Was czekać. Przypomnę także, że dopingujemy naszych maratończyków, to oczywiste, w całym mieście, na trasie, która została specjalnie poprowadzona. Przypomnę, że mamy nasze centra przyjaciół maratonu przy Marino i w Parku Zachodnim przy Kreatorze, tam też osoby, które będą Wam pomagać na ten doping. Na pewno możecie liczyć, tego dopingu nie zabraknie i tak jak mówiłem, będziemy na Was czekać tutaj na linii metu. No a potem na zakończenie tej grupy ponad 4000 osób wystartuje nasza sztafeta maratońska Biegnij po nadzieję, Przylądek Nadziei pani profesor Alicji Chybickiej. O tym już oczywiście wszyscy wiemy, to też pamiętamy chociażby z poprzedniego hasco-lek Wrocław Maratonu. Oni pojawią się na trasie za główną grupą maratońską i za nich też bardzo, bardzo mocno będziemy trzymać kciuki. A zatem ponad 4000 osób już na linii Startu już duża część osób także tę linię startu przekroczyła. No i także apel do zawodników biegu rodzinnego Naturkaps Willa Olimpijska, żeby już powoli przygotowywać się do startu, żeby tutaj jednak ustawić się w alejce, bo wasz start już niebawem po tym, jak wystartuje bieg maratoński. A zatem przypomnę, ponad 4000 osób tutaj już na linii startu. Witaliśmy wszystkich zaproszonych gości. Witamy także prezesa Polskiego Stowarzyszenia Biegów, pana Henryka Pascala. Witamy dyrektorów maratonu z Poznania, Krakowa, Dębna, Torunia, Jarosławca, Pszczyny, dyrektora biegu Katorżnika. No i wszyscy tutaj, którzy są znani, którzy startują właśnie i organizują maratony, są razem z nami. Jest nam bardzo miło, że ten 30. jubileuszowy hasco-lek Wrocław Maraton wygląda właśnie tak okazale. Brawa, myślę, brawa dla tych wszystkich, którzy jeszcze teraz przekraczają linię startu i tak jak mówiłem, ponad 4000 osób odebrało pakiety startowe. Im wszystkim oczywiście życzymy przede wszystkim tego, aby dotarli tutaj za kilka godzin. No jeżeli nie uśmiechnięci, to uśmiechnięci na pewno z tego, że udało im się pokonać samych siebie, że udało im się zwyciężyć na tym morderczym dystansie. Wiele znakomitych osobistości także na trasie naszego 30. jubileuszowego hasco-lek Wrocław Maratonu. I przypomnę, po nich sztafeta pani profesor Alicji Chybickiej, Przylądek Nadziei, sztafeta maratońska Biegnij po nadzieję, którą znamy doskonale, do której się bardzo szeroko zawsze uśmiechamy, która jest z nami przy wszystkich maratońskich biegach. Będzie zatem okazja, żebyśmy tę sztafetę widzieli wszyscy uczestnicy tej sztafety w takich pięknych czerwono-białych koszulkach. Oni wyruszą na trasę jak tylko linię startu minie grupa zasadnicza, a ta grupa zasadnicza dzisiaj większa niż kiedykolwiek, bo to ponad 4000 osób, dlatego troszeczkę to wszystko potrwa. Natomiast zachęcamy też teraz, żeby tutaj przez cały czas dopingować wszystkich tych, którzy już ruszyli albo też ruszają na trasę, żeby czuli Państwa wsparcie, żeby czuli Państwa doping, żeby wiedzieli, że na tej trasie tak naprawdę nie są sami, tylko jesteśmy z nimi i tutaj będziemy robić wszystko, żeby ich w jakiś sposób wspierać. Ponad 4000 osób to zatem ci, którzy już ruszają na trasę 30. hasco-lek Wrocław Maratonu. No i tak jak mówię, kilka godzin będziemy na nich czekać i później będziemy mogli powitać ich tu na mecie. Teraz dla tych, którzy już wystartowali i dla tych, którzy za moment wystartują, jeszcze nasz niezrównany pan komisarz Adam Witti razem ze swoją orkiestrą. Poprosimy o kolejny taki przerywnik muzyczny na starcie.
Powodzenia!
Spokojnie, dasz radę! Dasz radę!
Dlatego wziął zawodnik, jak miał zawodnik go
Brawo! Brawo, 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 brawo! Brawo!
No to mówiłem. A tu orkiestra grać wojskowa. Zapomniał orkiestrę zagrać. Dla majora, no kurczę.
3 godziny złamią, złamią.
Ej, Stanisław! Masz pizzę!
Jedziesz, jedziesz.